Bo Bóg chce zobaczyć świat twoimi oczami.
Amen.
Ale żeby to zrobić, musisz mieć z Nim relację. A jedynym sposobem, żeby mieć z Bogiem relację, musisz pojednać się z Jego Synem. Bo On powiedział, że On jest jedyną drogą do zbawienia. Jedyną.
Zobaczcie, jaka Boża sprawiedliwość. Ten, który według ludzkiej sprawiedliwości był największym bandziorem, zasłużył na karę śmierci na krzyżu. Jest pierwszym świętym i pierwszym zbawionym, usprawiedliwionym przez wiarę. Rozumiecie, jakie to jest piękne? Tak Jezus pokazał całej ludzkości.
Kiedy otworzysz się na Ducha Świętego, kiedy będziesz Mu podległy, kiedy powiesz, Ty mi pokazuj, to wtedy On będzie ci pokazywał te strefy twojego życia, które On chce uzdrowić. Kiedy otworzysz się na to, wtedy możesz dostąpić tej łaski.
On chce do ciebie mówić. On chce, żebyś ty słyszał Jego głos.